Cieszę się, że ten projekt, który robiłem z kolegą przez 2 lata, przynosi Michałowi w dniu urodzin trochę szczęścia i oby takich chwil miał jak najwięcej w życiu.
Palenisko w środku, ale to jest wszystko tak wyczyszczone. Wspaniale.
Michał bardzo lubi tego typu rzeczy. W zeszłym roku prowadził tramwaj, w tym roku mógł urodziny swoje uczcić właśnie w lokomotywie. To było na pewno dla niego bardzo ważne wydarzenie, także jestem bardzo wdzięczny wszystkim, dzięki którym mogliśmy wytransportować też Michała tam na górę.
Jest on po prostu jest the best. Michał najlepszym naszym przyjacielem jest. Michał najlepszym naszym przyjacielem jest. Michał najlepszym naszym przyjacielem jest.
To są wolontariusze właśnie Akademii Górniczo-Hutniczej, jeden uczeń drugiego liceum.
Pana Grzegorza poznaliśmy, robiąc akcję Święta Dzieciom, której partnerem w tym roku była Fundacja Alma Spei i dzięki temu udało nam się nawiązać szerszą współpracę, dlatego że miło jest spotkać kogoś, kto też ma taki sam cel jak my, czyli pomagać innym osobom.
Michał, niespodzianka, prawda? Powiedz mi.
Tak.
Tak, wspaniale było w lokomotywie.
Tak.
W starej lokomotywie parowej, Michał.
Tak.
No, świetnie jest w środku.
Tak.